Zarabianie pieniędzy to jest jedno, tak? To, że możesz kogoś nauczyć, to, że możesz zostawić po sobie, to jest dużo bardziej, ja się tym realizuję, niż samymi suchymi pieniędzmi z transakcji. Ale moje absolwenci pokazują mi często, że w miastach typu trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt tysięcy zarabiają po kilkadziesiąt tysięcy na jednym flipie. Ja się konfliktu nie boję, jakby ryzyko uważam, że jakieś tam jest, ale małe.
Cześć, witam Cię serdecznie na kanale Flip na Pierwotnym, gdzie razem wspólnie z Patrykiem dzielimy się wiedzą na temat inwestowania w nieruchomości. Moim gościem dzisiaj jest Daniel Siwiec. Cześć Danielu. Osoba, której nie trzeba przedstawiać, jeżeli interesujecie się inwestowaniem. Czy to jest rynek pierwotny, deweloperka, to musicie go znać. Także przechodzimy do konkretów. Jesteś inwestorem, szkoleniowcem, autorem książek. Skąd pomysł na taką szeroką działalność i powiedz, co stało za Twoim sukcesem?
Wiesz, to, to ja nie zacząłem od tak szeroko, tak? Zacząłem po prostu od prostych flipów na, na wtórnym. To, że nie miałem kapitału, to ja nie wiedziałem, że, że moje życie tak się potoczy. No miałem wielkie plany, marzenia, ambicje, no ale jak trochę w to wierzyłem, ale z jednej strony to było takie wtedy mało realne. I to jest krok po kroku, rok po roku ten biznes się rozszerzał, tak? Czyli rozszerzył się później o deweloperkę, rozszerzył się o różne rzeczy. Później napisałem książkę. Ta książka spowodowała to, że ludzie sami chcieli się ode mnie uczyć, sami do mnie pisali maile: Daniel, może byś mnie czegoś nauczył, może byś zrobił szkolenie. Ja długo się opierałem, ale w końcu no, czułem z nim taką misję, że yy, i zarabianie pieniędzy to jest jedno, tak? Mielenie transakcji i flipów, ale to, że możesz kogoś nauczyć, to, że możesz zostawić po sobie, to jest dużo bardziej, ja się tym realizuję, niż samymi suchymi pieniędzmi z transakcji. To jest jakby taka misja, no, każdy mówi, okej, misja, no ale zarabiasz na to pieniądze. Tak, zarabiam, ale jest tak samo jak są osoby, które pracują za czasami nawet poniżej yy, tego, co mogłyby zarobić indziej, ale robią to, co lubią, nie wiem, pracują z dziećmi na przykład, tak, chorymi. Są niektórzy tacy, którzy mają wielkie pieniądze rodzinne, ale pracują misyjnie na przykład, tak, nie wiem, są misjonarzami na przykład, tak, za granicą. Tak. I ja myślę, że ja już zarobiłem mnóstwo pieniędzy na nieruchomościach i gdybym mógł, gdybym miał uczyć za darmo, to pewnie bym to robił, może trochę inaczej, chociaż za darmo jest tak, że jak ktoś dostaje za darmo, to tego nie docenia. Ja miałem okazję yy, na uczelni trochę wykładać i powiem szczerze, że nawet jak ci studenci płacą za to, to tak naprawdę nie doceniają tej wartości, która tam idzie, prawda? Czyli robią to tylko dla zaliczenia.
Znaczy podejrzewam się, że jakbyś zrobił to szkolenie za darmo, to byłoby tak, że zapisałoby się trzy tysiące ludzi, przyszłoby trzysta albo mniej, no bo jak za darmo to będzie kolejny termin, a teraz jeszcze muszę zapłacić, żeby przyjechać do Lublina i tak dalej, i tak dalej. Więc to, ja się z Tobą w ogóle bardzo zgadzam, że jak coś jest za darmo, to nie ma dla, dla ludzi wartości, mimo że dałbyś jakąś cenną wiedzę, to, to nie zadziała po prostu w naszym systemie. Idźmy dalej. Jak w ogóle zaczęła się Twoja droga do bycia marką osobistą?
To tak, napisałem książkę. Ktoś mnie kiedyś zainspirował do tego, żeby napisać książkę. Już poczułem po paru latach w, w tym biznesie, że zarobiłem sobie pierwszy milion, zarobiłem, zrobiłem mnóstwo transakcji, zacząłem robić deweloperkę, już widziałem, że to wszystko się rozpędza jak kula śnieżna i widziałem, że coś zrobiłem więcej. No bo jako dwudziestoparolatek Obracam milionami, to już jest, to znaczy, że i zaczynając od zera jeszcze, to znaczy, że coś tu, pewien system, matrix złamałem, prawda? I pewien system um, zhakowałem. Dlatego postanowiłem się tą wiedzą podzielić, um, napisać tą książkę i to było taką małą kulą, która stała się później dużą, dużą kulą śnieżną, bo później Rzeczpospolita mi napisała e, artykuł, później się wszyscy moi znajomi na Facebooku dowiedzieli, że jestem kimś więcej niż tylko kolesiem e, od nieruchomości. Zacząłem mówić o tym, że kupuję mieszkania, flipuję mieszkania i jakby nie wstydzić się tego, co robię, gdzie wiele inwestorów jakby ustawia to dla siebie, bo nie chce, żeby rodzina wiedziała, że mają pieniądze, bo to będą chcieli pożyczyć. Mnóstwo takich rzeczy, więc ja zacząłem mówić wszystkim, że handluję mieszkaniami, więc wszyscy zaczęli o tym mówić i zacząłem się tym dzielić. Więc zobaczyłem aprobatę ludzi. No kiedyś było trochę inaczej, jak ja zaczynałem w dwa tysiące szesnastym roku, siedemnastym roku, to wtedy dużo mniej było twórców na Facebooku, Instagramie czy na YouTubie i te, ten content się dużo łatwiej roznosił, bo było mniej twórców i... i Tak, tak, żeby po prostu mniej osób nagrywało, i, a oglądających było podobnie to jest te, teraz, prawda?
Była mniejsza konkurencja.
Więc jakby to fajnie wszystko się wiralowo rozniosło. Zacząłem swój kanał na YouTubie, gdzie nagrywałem wywiady, dzieliłem się wiedzą. I jak teraz patrzę na te pierwsze odcinki, to one były strasznie słabe, <laughs> ale, ale robiłem to. I teraz to jest takie powiedzenie, które ja bardzo lubię, że zrobione jest zawsze lepiej niż doskonałe. Ja dalej nie robię tego tak, jakbym chciał robić, jakościowo nagrywać tego, natomiast ja to robię w pewnym sensie na pograniczu moich czasu biznesu i czasu prywatnego, więc ja dalej nie robię tego tak, jakbym chciał to robić, taką jakością, profesjonalnie i tak dalej, natomiast robię to, tak? I te nagrania nie były najlepsze, ale na ten, na ten czas wystarczyły. Tak, więc wiele osób mówi, no to jest super studio, piękne kamery, pięćdziesiąt tysięcy, sto tysięcy w sprzęcie, a później ktoś to kupuje i nie robi, a, albo nie robi, bo nie ma tego, prawda? A ja zaczynałem telefonem nagrywać.
Myślę, że jak wszyscy zaczęliśmy od telefonu i od jednego mikroportu, który... No to tak jak jest z absolwentami szkoleń, nie? Że też jest duża grupa ludzi, która była u nas czy u ciebie, no ale nie wszyscy robią ten pierwszy krok.
Moje szkolenie jakby jest bardzo wartościowe, ale też to, to nie jest jakby szkolenie za, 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 za darmo, prawda, za paręset złotych, dlatego mi zależy, żeby selekcjonować osoby, które naprawdę e, chcą działać, bo jeżeli to szkolenie kosztowało pięćset złotych, to tam przyszli wszyscy ludzie, prawda, którzy chcą posłuchać, z ciekawości, prawda. Mi zależy, żeby były osoby, które chcą zmienić swoje życie, pójść tą moją drogą, którą ja wyznaczyłem, wytyczyłem ten szlak. I to jest pewnego rodzaju y, też taki papierek lakmusowy tego, czy ktoś chce, czy nie chce. Jak, jak wyda ileś tysięcy złotych, żeby się nauczyć tego, no to już raczej po to, żeby to robić, a nie po to, żeby tylko posłuchać.
Tak, żeby stracić trzy cztery dni i zamiast polecieć na wakacje, tak. No generalnie ta, ta struktura i koncepcja jest bardzo dobra. Ja, ja też się z tym zgadzam, nie? Dlaczego, dlaczego te ceny takie są? No bo to bardzo, bardzo mamy tą wąską grupę ludzi, którym zależy, nie? No ktoś przyszedł, poświęcił weekend u ciebie cztery dni, wydał kupę forsy, no musiał już przecież przygotować jakby do tego, yy, dowiedzieć i teraz potem musi tylko zacząć działać.
Ludzie są różni, prawda? Natomiast Każdy ma jakieś tam blokery, ale wiem, że jedna jest rzecz, że jeżeli ktoś zapłaci duże pieniądze, ma dużo większą motywację, żeby je odrobić, prawda? Czyli żeby się zwróciły. I to jest pewnego rodzaju taki wewnętrzny motywator tej osoby, tak? I to już nie zależy ode mnie w dużej mierze, czy ktoś podejmie wyzwanie robienia tego. No bo jeżeli ktoś oglądałby mnie na YouTubie i są osoby, które tylko na, na podstawie YouTube'a robią flipy, prawda? I spotkałem takie osoby na konferencjach, mówią, dałem radę, sobie poradziłem, prawda? I one mają potem już tą wysoką motywację.
Zgadzam się, bo tej, tego kontentu, czy ode mnie, czy od ciebie, czy od innych naszych kolegów jest bardzo dużo i można zrobić na podstawie przeczytania kilku książek flipa, ale powiem szczerze, gdybym ja dzisiaj zaczynał, tak jak zaczynałem wiele lat temu, to bym, może wszystkie szkolenia to nie, ale zrobiłbym trzy szkolenia od osób, które mają największe doświadczenie, no bo wydałbym pieniądze, ale co bym zaoszczędził? No dostałbym kupę czasu, nie, no bo jeden błąd na flipie to sam wiesz, że to jest dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści tysięcy, nie?
Tak, i ludzie często, ja, ja dostaję takie pytanie, ktoś mnie spotyka na konferencji czy jakiejś imprezie, Daniel, to ja wiesz co, przyjdę do ciebie szkolenie, ale jak już zrobię flipa. To jest tak, jakby ktoś powiedział, że zacznę się odchudzać, jak, jak schudnę dziesięć kilo, nie?
No.
No to nigdy, nie? Nigdy, nigdy nie schudniesz.
Bo moim zdaniem najcenniejsza z tych wszystkich rzeczy to jest to, jak uniknąć błędów, nie? Tak. Bo co się zarobi, to się zarobi. To jest tylko wypadkowa działań, bo możesz kupić mieszkanie i nic nie zarobić.
Tak, tak, tak.
Ale ważniejsze jest, żebyś nie stracił tego kapitału. Dobra, idźmy dalej. Lublin, no to dalej jesteśmy bardzo mocno wschodniej Polsce, nastroje są jakie są. Powiedz mi, czy ty mm, uważasz to miasto jako dobre, do, dobry, dobry dzisiaj czas w tym mieście do tego, żeby zacząć tam flipować? Czy ta centralna i zachodnia Polska, no bo bierzmy pod uwagę, że jesteśmy i dzisiaj mamy ten konflikt z Ukrainą, czy to nie ma w ogóle totalnie znaczenia i te flipy chodzą tak samo jak w Poznaniu?
Moim zdaniem chodzą tak samo jak wszędzie, w każdym dużym mieście wojewódzkim. Oczywiście są różnice między małymi miastami, nie wiem, dziesięć tysięcy, no tam może nie być płynności. Ja się konfliktu nie boję, jakby ryzyko uważam, że jakieś tam jest, ale małe i większość moich nieruchomości, które mam i aktywa, które mam, są w Lublinie, więc jakby nie, nie boję się totalnie, że zaraz wszystko wybuchnie. I teraz ja kupuję w całej Polsce i jakby widzę to, że jak jesteś dobry, jak potrafisz znaleźć okazję, to wszędzie sobie poradzisz, w każdym mieście, tak? Ale moje obserwacje pokazują mi często, że w miastach typu trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt tysięcy zarabiają po kilkadziesiąt tysięcy na jednym flipie, gdzie ja bym dziesięć lat temu powiedział, żebym tam nie, nie chciał nic zainwestować, prawda?
I stosunkowo tanio kupują.
I kupują tanio, kupują mieszkanie, nie wiem, za, za sto tysięcy, załóżmy, sprzedają za sto pięćdziesiąt i, i zarabiają te pieniądze, tak?
No to, to rzeczywiście te rynki takie są, chociaż ja powiem szczerze, że ja zrobiłem jednego flipa w życiu na rynku wtórnym. Wynik był rewelacyjny. Kupiłem mieszkanie za osiemdziesiąt osiem tysięcy złotych, więc na dobrą sprawę kartą kredytową mogłem je kupić. Remont kosztował mnie trzydzieści sześć tysięcy złotych, a sprzedałem je za sto osiemdziesiąt dwa tysiące. Także jeżeli chodzi o kaloryczność rynku wtórnego, to rzeczywiście bardzo wysoko.
Jest, ale to trzeba pamiętać przy płynności, prawda? Ja też na przykład kupiłem najtańsze mieszkanie w tamtym roku za sto tysięcy, jedno kupiłem za sto pięćdziesiąt tysięcy, sprzedałem zaraz za sto dziewięćdziesiąt pięć e, po miesiącu na, na brudno. Także i miasto Lublin, gdzie jest, transakcje są mniej więcej od Ceny na to są od trzystu tysięcy, prawda, takie średnie mieszkania do tam kilkuset, prawda, więc tutaj
No trzeba szukać gdzieś indziej, ale prawdą jest i faktem to, że ten próg wejścia jednak w ten obrót nieruchomościami w tych miastach wojewódzkich będzie coraz trudniejszy do zrealizowania przez tych nowych inwestorów, no bo no ten, jeśli my jesteśmy w Poznaniu, no to można powiedzieć, że dwa pokoje w Poznaniu w jakiejś tam nie topowej lokalizacji to jest pięćset sześćset tysięcy złotych, nie? Na rynku pierwotnym.
ja bym się nie odnosił w ogóle do kwot, tylko odnosiłbym się właśnie od dostępności, od dostępności mieszkań, prawda, czyli ile pensji trzeba wydać na metr mieszkania. I teraz, jeżeli zauważamy tylko wzrosty cen nieruchomości, bo one bolą, albo zarabiamy na tym, a nie patrzymy, że portfele Polaków się napychają pieniędzmi, no to tracimy trochę rachubę, tak? Wydaje się, że ceny urosły dwa razy, ale jeżeli patrzymy na pensje, to pensje też, też urosły znacznie, prawda? Więc, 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 więc tutaj musimy na to zwrócić uwagę, prawda?
Tak, to oczywiście.
Więc jeżeli dostępność będzie nam spadała, czyli będziemy kupowali metr mieszkania za, nie wiem, zero przecinek trzy pensji na przykład, no to wtedy faktycznie będzie ciężej wejść, ale jeżeli będą ceny rosły i pensje będą rosły, to bariera wejścia będzie taka sama, identyczna, prawda? Moim zdaniem.
Generalnie zgadzam się z tobą, ale jakbyś zapytał kogokolwiek na ulicy, to by ci powiedział, że mieszkania zdrożały dwa razy, a nikt nie zarabia dwa razy więcej, nie?
Dlatego ja nie pytam ludzi na ulicy, co mam robić, bo prawdopodobnie te osoby chciały być w moim miejscu, a nie ja w ich, prawda? Dlatego tak, oczywiście, że jest pułapka, pułapka statystyczna pod tytułem, że średnie wynagrodzenie to nie jest to samo, co takie jakby, bo te średnie wynagrodzenia zawyżają właśnie zarządzający dużymi spółkami i tak dalej, prawda?
Prawdopodobnie tak.
Większość ludzi zarabia poniżej tej średniej krajowej, e, chyba nawet kilkadziesiąt procent zarabia poniżej średniej krajowej, to nie jest wyznacznik. Natomiast jak teraz to tak jest, no to analogicznie będzie, ta struktura zarobku się raczej nie zmieni, prawda? Czyli dalej będzie podobnie, ale no, to jest pewien papierek lakmusowy tego, co po prostu, co, co mówi rynek. Więc jak będzie więcej pieniędzy na rynku, a ceny będą droższe, to będzie tak samo potencjalnie łatwiej wejść. Czyli znaleźć inwestora na pół miliona będzie tak, na, na, albo na mieszkanie będzie statystycznie albo prawdopodobnie tak podobnie trudno albo łatwo. Moim zdaniem, jeżeli ceny urosną. Gorzej będzie, jak będzie tak w Szwajcarii, że tam y, menadżera czy dyrektora banku nie stać na to, żeby sobie kupił mieszkanie. Albo w Australii, gdzie byłem, że dyrektora banku nie stać na to, żeby kupił sobie jakąś tą ha- hawirkę małą, taki domek. Nie mówię, że willę na, na, na klifie, tylko dom kosztuje parę, od parunastu milionów dolarów australijskich, tak? I taki dyrektor banku, on po prostu y, musi mieszkać w mieszkaniu wynajętym przez to, bo po prostu go na to nie stać. Tam są stare pieniądze, pieniądze ludzi, którzy tam kiedyś przyjechali i ciężko tam się wbić na, z nowymi tematami, tak? Jest o wiele ciężej wejść niż w Polsce na przykład.
Czyli z pułapem cenowym mamy jeszcze sufit yy, bardzo daleko przed nami.
Tak. Moim zdaniem największy sufit, który mamy, największe ograniczenie to jest w głowie po prostu, że ludzie mówią, o sto tysięcy złotych to jest dużo, prawda? E, zależy, tak? Najwięcej, może to tak bardzo obrazowo powiedziałem e, teraz i to ludzie, którzy zarabiają Parę tysięcy miesięcznie może mm, jest abstrakcja, natomiast jak ja dzisiaj widzę, to to, że ile my zarabiamy, ile ja zarabiam, ile ja zarabiałem, ile, ile będę zarabiał, zależy od tego, gdzie sobie postawię poprzeczkę.
Być abstrakcja.
Co jest dla mnie dużo, a nie jak jestem inteligentny, jak bardzo wyszkolony. E, oczywiście szkolenia poszerzają horyzonty, ale dużo zależy od tego, gdzie sobie postawię, gdzie, gdzie, gdzie sobie postawię ten sufit po prostu, gdzie, gdzie chcę być.
Gdzie chcesz być? No to jak fajnie, że o tym powiedziałeś, bo na tym poziomie doświadczenia i wiedzy, gdzie ty dzisiaj szukasz inspiracji, nowych informacji? Od kogo albo z jakich źródeł czerpiesz wiedzę?
Ostatnio właśnie tak rozmawiałem z żoną i mówiłem, że y, często staram się tych moich absolwentów i tą moją społeczność, którą zbudowałem, ciągnąć do góry, czyli zabieram ich na różne wyjazdy, robimy konferencje, jakby motywuję ich i ciągnę za sobą, czyli ja zarabiam bardzo dużo, chcę, żeby oni też zarabiali dużo, ale zastanowiłem się, że ostatnio mniej wydaję czasu i pieniędzy na to, żeby samemu się zainspirować. Byłem w tamtym roku dwa razy w Stanach, na różnych konferencjach, u różnych milionerów, miliarderów jakby, ale czuję, że więcej daję im niż biorę, prawda? Czyli musi być ten balans, że mniej więcej tyle samo powinien się inspirować innymi, co i być, inspirować innych, prawda? Czyli żeby był taki balans. Dlatego szukam teraz jakiejś takiej społeczności, gdzie ja będę, można powiedzieć, leszczem.
Ty będziesz wtedy mógł się uczyć od innych.
I ja będę musiał uczyć innych. Oczywiście będę mógł dostarczyć wartość, prawda? Bo nikt mnie nie przyjmie, yy, można powiedzieć, na ładne oczy, kiedy można powiedzieć, ja zarabiam miliony, a oni zarabiają miliardy, prawda?
Na ładne oczy.
Wtedy ja będę dla nich yy, nieatrakcyjną osobą. Dlatego szukam takiej społeczności, która pociągnie mnie do góry, gdzie będę mógł coś zaoferować swojego, prawda?
Nie będę się rozwinąć przede wszystkim.
Gdzie będę mógł się rozwinąć i będę mógł po prostu ja ciągnąć swoją grupę w, w górę, ale jednocześnie być ciągnięty przez innych albo się wspinać po prostu.
No, to jest takie tak naprawdę idealne rozwiązanie, ale jak wiemy, tutaj u nas w Polsce ciężko, ciężko znaleźć, bo nie ma tych grup tak dużo, gdzie skupia się ludzi zamożnych, którzy gdzieś tam chcą się dzielić tą wiedzą, bo bardzo często na tym wysokim poziomie pieniądza tego czasu nie ma już na nic w pewnym momencie.
Tak, nie ma nic. Mam wrażenie, że trochę na zachodzie jest trochę łatwiej, że jest więcej konferencji, ci ludzie są bardziej otwarci. U nas jak na przykład byłem kiedyś na konferencji takiej właśnie, gdzie było, czułem się tam nie najbogatszy, że tak powiem, tak? Było to kilka osób w Stanach. I pierwsze pytanie, siema, co tam u ciebie, ile masz przychodu rocznie, nie?
Tak.
Masz powyżej pięciu milionów czy powyżej pięćdziesięciu, nie? Nie, no i wiesz, to wtedy się możesz czuć jak y, biedak, nie? Jak sobie przejdziesz na miliony i jeszcze na dolary.
Ale to są jeszcze takie stare naleciałości z kiedyś, kiedyś, że sąsiad cię podpierdoli, tak, że doniesie do ciebie na urzędu skarbowego i jakby to jakby to nowe społeczeństwo, tak jak my tak naprawdę już po przewrocie powiedzmy, że jesteśmy pra- urodzeni, to odchodzimy od tego, ale te naleciałości w tych starszych od nas osobach, które są zamożne, to tego nie wyplenisz, tak, tak nie dojdzie.
Znaczy myślę, że takie y, osoby w wieku naszych rodziców mogą mieć takie naleciałości, bo te pieniądze były zarobione w różny sposób, niekiedy jakieś prywatyzacje i tak dalej, tak? I mogą mieć opór z tym, żeby mówić, jak tam się Tak, ale to też wydaje mi się, że to jest nasza percepcja.
Że się dzieli, skąd one są?
Wydaje mi się, że są takie miejsca, są takie kluby, E, tylko trzeba szukać po prostu. I tak jak ja mówię moim absolwentom, że jest mnóstwo spotkań dla inwestorów początkujących, konferencji, wiele osób robi i tak dalej. Są spotkania, tak? Tylko trzeba szukać. A wiele osób mówi, nie da się, nie ma tego i to, to są oszuści. Jest fajna konferencja w Miami y, dla Polaków, dla Polonii. E, nazywa się sześćdziesiąt milionów, tak? Kongres. I, i tam poznałem bardzo fajnych ludzi, ciekawych, otwartych i jakby ich otwartość na pieniądze, które robią, gdyby mieszkali w Polsce, byliby zamknięci tak. Ale że są jakby, mieszkają w krajach zachodnich, nie tylko w Stanach, to po prostu jako Polacy są, mają tą mentalność już trochę zmienioną, mają
Szersze spojrzenie, można tak powiedzieć. Słuchaj, bardzo Ci dziękuję za ten e, inspirujący wywiad. E, Mam nadzieję, że uda się znaleźć tą grupę, e, która pociągnie Ciebie z automatu Twoich absolwentów. Wam bardzo dziękuję e, za uwagę. Mm, Zapraszam na, kanie, na, na kanał Daniela i widzimy się w następnych odcinkach. Dziękuję Ci bardzo. Trzymajcie się, cześć.